Siemano, z tej strony Szprytny, witam w kolejnym odcinku FIFA World na moim kanale. Dziś postanowiłem otworzyć paczkę za 25 tysięcy coinsów lub też 350 FIFA pointsów. Jak widzicie, wzbogaciłem się o to drugie i zobaczymy, czy los będzie nam sprzyjał, czy trafimy kogoś dobrego, być może zawodnika, który będzie stanowił trzon naszego zespołu i pozwoli mi również zdecydować o tym, jakiej ligi lub jakiego państwa skład budować. A więc przechodzimy do sklepu i otwieramy paczkę za 350 FIFA Points. No w tej grze FIFA Pointsy są na o wiele tańsze aniżeli w FIFA 14. No i oby to było coś dobrego, oby to było coś dobrego, oby to było coś dobrego i maszyna losująca. Jest, jest, mamy Fabregasa. Udało się, no i Fabregas obecnie zobaczymy zaraz, na ile on jest wart na rynku. Ja już to wcześniej sprawdziłem, bo nie jest to opening na żywo, kolejny postaram się już zrobić wraz z nagraniem. Warty jest on około, w zależności od również aukcji i formacji, 30 do 40 tysięcy coinsów. No i teraz pytanie do Was, czy sprzedawać Fabregasa, czy też zostawić go i on będzie naszym czołowym zawodnikiem w zespole. Tutaj macie potwierdzenie na dzień, w którym otwierałem tą paczkę, ile warty jest Cesc Fabregas. Poza tym trafiliśmy jeszcze dwóch dobrych zawodników. Myślę, że trafią oni mimo wszystko na listę transferową, bowiem nie będą pasowali do mojego składu. No i przyszykowałem dla Was mały spoiler tego, co będzie działo się w kolejnych odcinkach, a jest nim mój nowy skład. Nowy skład, który kosztował około 60 tysięcy coinsów. Oczywiście wliczając w to zawodników, których trafiłem w paczce i ich cenę rynkową. No i w moim składzie znajduje się od bramki Andrés Fernandez, kupiony za 650 coinsów. Na środku obrony Ricardo Costa kosztował mnie 1000 monet plus 200 za zmianę pozycji. Środkowy obrońca Wyntra 450 coinsów, następnie prawy obrońca Jesus Gamez za 700 monet. Kolejnym zawodnikiem jest Eliseo, kupiony za 1500 monet. Środkowy pomocnik defensywny to Song, który kosztował mnie 4000 monet. Prawy pomocnik to Xumetra za 300 monet. Lewy pomocnik Rodriguez kupiony za 700 coinsów.
Fabregas skupiony w paczce, czyli tak jakby za darmo, ale jego koszt to liczyłem 30 tysięcy coinsów. No i modyfikator dla Seska z SP na SPO, który kosztował mnie około 1000 monet. Napad to Diego Costa, który kosztował mnie 12 tysięcy coinsów plus zmiana jego formacji 200 monet. No i Baka 300 monet i jest to podstawowy skład. Jeszcze mamy rezerwę, na której znajdują się tacy zawodnicy jak Ibai Gomez, który trafiony został przeze mnie w paczce, prawy obrońca Valera za 500 monet, prawy pomocnik Bangoura za 800 monet, środkowy pomocnik Tomas Pina trafiony w paczce, napastnik Akuna za 350 monet, środkowy pomocnik ofensywny Morales za 600 monet, środkowy pomocnik defensywny Diop za 300, obrońca Iwan Ramis w paczce i Kameni w paczce, tak samo Casemiro i Bantista. Tak prezentuje się mój skład, którym będę rozgrywał kolejne spotkania. Czy dziś jeszcze ukaże się nowy odcinek? Zobaczymy. Tymczasem w tym to wszystko. Zapraszam Was na inne odcinki na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!